To jest 15 na żywo w środę, 15 listopada. Joanna Dunikowska-Paś, witam Państwa i zapraszam. Gorące polityczne emocje i kolejna porażka PiSu, która potwierdza, jaka jest nowa większość w parlamencie. Sejm wybrał członków Krajowej Rady Sądownictwa upolitycznionej w ostatnich latach przez PiS i w nowym rozdaniu bez posłów tego ugrupowania. Wybór poprzedziła pełna emocji dyskusja.
Sejm zeszłej kadencji dopuścił się poważnego naruszenia konstytucji, wybierając nie 15 członków Krajowej Rady Sądownictwa, czym w oczywisty sposób przekroczył swoje uprawnienia.
Chce pan wystąpić teraz, w tej chwili?
Szanowny panie Budka, chciałem panu przypomnieć, że to Trybunał Konstytucyjny decyduje o tym, czy coś jest ustawa w tym wypadku zgodna z konstytucją, czy też nie, a nie Borys Budka. Liczę na was! Otóż mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu. A jak się boją konstytucji!